Moi drodzy, witam Was po bardzo, bardzo długiej przerwie. Dawno nie nagrywałam z powodu braku czasu. No i dzisiaj znowu kociołek. Kociołek Baby Jagi, w którym gotujemy kamienie i korzenie. Gotujemy w dużym garze, żeby się nam to pomieściło. Tutaj oczywiście gotuję mniejsze egzemplarze. Muszę je poprzekręcać, żeby były pozanurzane całe, czyli je przekręcam co chwilkę. Albo można dolać wody, ale z racji tego, że to jest duży i ciężki garczek, no nie chcę tutaj spowodować jakichś problemów, żeby mi coś pękło, na przykład płyta indukcyjna, albo po prostu, żebym sobie nie poradziła później z przeniesieniem tego i wylaniem wody. To wszystko gotuję około 40 minut dokładnie. Tutaj mam już oczyszczone korzenie. Dolałam sobie octu. Dałam z takiej butelki dałam tyle. Nie wiem, ile tu jest pojemności, ale sądzę, że na pewno około 10 litrów chyba tu będzie. Korzenie się gotują, tu czekają te większe sztuki. No tu będzie ciężko je przełożyć. Oczyściłam sobie ich, widzicie, z takich zakamarków. One były w akwarium i tutaj, gdzie wystawało, podeszło jakby takim grzybkiem. Teraz będę zmieniała aranżację, będzie on cały chyba raczej zanurzony. Pościągałam sobie te mazie takie, gdzie mi się wydawało, że może się tutaj coś znajdować, jakieś ślimaczki, bo się pokazały w moim akwarium ślimaczki, więc też dlatego zmieniam aranżację. Będę wymieniała biały kamień na czarny bazalt. No i tutaj, tak jak mówię, gotujemy. Ja teraz zmniejszyłam troszeczkę, ja to gotuję na maksymalnie, czyli to bulgocze bardzo, ale po to, żeby tu była jak największa temperatura i te korzenie po prostu wyparzamy. Tak przygotowane będziemy wkładać do naszego akwarium z paletkami. Zapraszam Was na kolejny odcinek, tam będę pokazywała dalsze etapy i będziemy zmieniać aranżację w naszej dwusetce. Pozdrawiam!